Witaj na kanale Nie Przestawaj. W dzisiejszym filmie dowiesz się, jak zbudować stalową psychikę na podstawie książki Nic mnie nie złamie David'a Gogginsa. Tyle tytułem wstępu. Zaczynajmy. David Goggins jest to aktualnie postać bardzo znana. Jest swojego rodzaju mówcą motywacyjnym. Jednak nie to czyni go tak niezwykłym. Jest to były żołnierz Navy Seals, jednej z najlepszych jednostek specjalnych na świecie. By się tam dostać jednak, musiał przejść ogromną przemianę. Musiał schudnąć ponad 40 kg w 3 miesiące i nie skłamię, jak powiem, że jest to jedno z najmniejszych jego osiągnięć. Oprócz tego musiał przejść Hell Week 2 razy ze względu na kontuzję kolana, której nabawił się za pierwszym podejściem. I biega maratony przeznaczone drużynom sam. Przejdźmy zatem do pierwszej porady, jaką możemy wywnioskować z jego książki. David jest przekonany, że podstawą budowy silnej psychiki jest zrozumienie swojego położenia. Pierwsze, co musisz zrobić, to zidentyfikować swój problem. Przekładasz obowiązki na później? Za mało się uczysz? Nie trenujesz? Odpowiedz sobie szczerze, co tak naprawdę wymaga zmiany. Jeśli uda ci się to zrobić, David zachęca do powieszenia notatek właśnie z tymi rzeczami w miejscu, w którym spędzasz dużo czasu. Na przykład lustro w toalecie. Napisz na nich zdania typu ucz się, bo zaraz cię wyrzucą ze szkoły, schudnij, bo wyglądasz okropnie i tak dalej. To mają być najszczersze możliwie zdania, które cię zakują. Tylko takie mają moc do zmiany twojego życia. Po tym całym procesie musisz wykonywać wszystko codziennie tak, jak sobie postanowiłeś. Najpierw będzie to bolesne i męczące. Później stanie się rutyną, a po jakimś czasie nie będziesz już umiał wrócić do pozycji sprzed kilku tygodni. Druga rada, o której mówi David, to nie skupiaj się na nagrodzie. Nagroda przyjdzie sama, jeśli wystarczająco będziesz się starać. Porównując to do treningów, chodzi o to, żebyś nie patrzył codziennie w lustro, szukając sześciopaka. Tylko zrozumiał, że jest to proces, który musisz polubić. Trening ma być czynnością, którą wykonujesz mimo, że nie zawsze będzie widać efekty. Jeśli polubisz proces robienia treningów, to efekty same przyjdą, a ty już nawet nie będziesz o nich myślał. Podobnie z nauką. Nie skupiaj się na tym, żeby dostać 5 czy 6, tylko po prostu polub się uczyć. A jeśli nie umiesz tego polubić, to zrozum, że jest to konieczne i to zaakceptuj. Podsumowując, większa nagrodą są zmiany w naszym charakterze i psychice niż sam końcowy efekt jakiegoś procesu.
David w swojej książce nieraz mówi o tym, jak nieprzyjemne sytuacje pozytywnie wpłynęły na jego siłę psychiczną. Nie mówię, żebyś miał pchać się w tarapaty, żeby się utwardzić. Nie. Ale masz wychodzić ze swojej strefy komfortu na tyle często, aż ona zniknie lub granica dyskomfortu naprawdę się przesunie. Znajdź sobie rzecz, której nie lubisz robić i zmuszaj się, by ją robić. Na przykład bieganie. Nienawidzisz biegać? To wiąż buty i biegnij ile możesz. Nie lubisz czytać? Otwórz książkę i czytaj. Nie znosisz siłowni? To kładź się na ławkę. Silna psychika to taka, która dobrze radzi sobie w ciężkich momentach. Musisz nauczyć się radzić sobie z robieniem rzeczy, których nie lubisz. Musisz polubić bycie poza strefą komfortu. Presja tworzy diamenty. Pamiętaj. Oczywiście nie byłem w stanie powiedzieć tu o wszystkim, czego uczy ta książka, jednak postarałem się wybrać najważniejsze lekcje. Jeśli tu dotarłeś, drogi widzu, to proszę cię o polubienie tego filmu i zasubskrybowanie kanału. Motywuje mnie to do dalszego tworzenia materiałów. Mam nadzieję, że porady w tym filmie pozytywnie wpłyną na twoje życie.